Cześć, jestem Milan Pawelec, mam osiemnaście lat i w tym roku zostałem nowym mistrzem Europy Moto dwa.
Jakie emocje towarzyszyły Ci, gdy przekroczyłeś linię mety jako mistrz Europy Moto dwa?
Jak przekroczyłem linię mety, to jeszcze nie wiedziałem do końca, czy zostałem mistrzem Europy, czy nie, więc emocje na razie były <laughs> bardzo takie ciekawskie i, i, i nie do końca, nie do końca wiedziałem, ale dopóki zatrzymałem się w drugim zakręcie i brat mi powiedział, że wygrałem, nasze emocje były bardzo wysokie, wszyscy się cieszyliśmy, nie, nie, nie mogłem sam w to uwierzyć. No i jak też później jechałem, przemyślałem to, co się stało i, i wszystko wyszło, to aż się popłakałem pod kaskiem z tej radości i z tego, z tego zachwytu, że, że zostałem nowym mistrzem Europy.
Gdybyś miał opisać swój styl jazdy jednym słowem, jakie by to było?
Umiarkowane.
A co to znaczy? Jakbyś mógł rozwinąć?
Że <laughs> takie spokojne, dosyć też e, równe, no z taką małą agresją. Tak wszystko umiarkowanie. O.
Przygotowanie fizyczne czy mentalne do wyścigu?
Przede wszystkim fizyczne, w, z zachowaniem mentalnym nie mam aż takiego problemu, umiem nad sobą zapanować mimo tej dużej presji i tego dużego ciśnienia, e, więc zdecydowanie fizyczne.
Jak wygląda dzień, kiedy nie masz zawodów ani treningów?
To przede wszystkim zaczynam od tego, żeby dobrze się wyspać. E, Jak wstanę, to, to wiadomo, mam jakieś lekcje, bo nadal jestem w szkole, także uczę się trzy, trzy, cztery, czasami pięć godzin dziennie. To nie jest dużo, ale mi to wystarcza, żeby, żeby no, zdać egzaminy. Później, o ile mam treningi, a prawie zawsze je mam, to, to mam trening fizyczny z, z moim trenerem personalnym. Często gramy w siatkówkę z, z moimi przyjaciółmi po, po trening, e, znaczy pod wieczór. Głównie z przyjaciółmi i, i szkoła poza, poza treningami motocyklowymi.
E, twój tata i wujek byli mistrzami. Jak ich doświadczenie pomaga ci w karierze?
No przede wszystkim jak zaczynałem, to oni... Nie potrzebowałem takiego trenera od motocykli, oni wszystko mi przekazywali tą wiedzę, e, uczyli mnie z, ze wszystkim. Także ten początek, ten start mój dużo, dużo wniósł dzięki, dzięki wujowi i dzięki tacie, który, który był przy mnie i, i ze mną trenował i cały czas mnie korygował.
Kto był twoim największym idolem w dzieciństwie? Zawodnik czy ktoś z rodziny?
Mój idol to był Valentino Rossi, tak jak u nas w rodzinie wszyscy na, na Rossiego głosowali, kibicowali mu, także też, też ja za tym głosem poszedłem i, i, i też sam jestem za, za Rossi, Valentino Rossi.
Gdybyś nie był motocyklistą, co byś robił dzisiaj?
Raczej bym szedł w kierunku motorsportu, chociaż to jest ciężko teraz stwierdzić z mojej perspektywy, ale raczej bym został kierowcą. Jak, jak, nie, jak nie kierowcą motocyklowym, to może kierowcą samochodowym. Mam, miałbym, <laughs> miałbym taką nadzieję.
A jeśli by mi nie wyszło, e, to chć-, kiedyś miałem taką zajawkę, grałem dużo w, e, w ping-ponga, e, w tenisa stołowego, więc, więc jakby się udało, to, to może też... E,
Jak twoja rodzina reaguje na twoje sukcesy? Bardziej łzy wzruszenia czy strach o twoje bezpieczeństwo?
raczej większość łzy ze wzruszenia i że z osiągnięć, chociaż mama to zawsze ze, <laughs> tak jak chyba mama, wszy-, wszy-, wszystkie mamy zawsze się boją, trochę strachu jest. Ogólnie nie ogląda moich wyścigów, dopiero jak dostanie es em es-a od koleżanki czy od kogoś, kto oglądał wyścigi, że wyścig poszedł pomyślnie, że nic się nie stało, że dojechał do mety, to dopiero potem włącza sobie powtórkę, ale też rzadko w ogóle ogląda te powtórki. Już częściej jak ja przyjeżdżam do domu, to już jej włączę, to obejrzę ze mną i, i się cieszy, ale, ale głównie to, to rodzina reaguje, że, że radość i łzy szczęścia i z, z osiągniętego sukcesu.
Jak radzisz sobie ze stresem przed startem?
To jest taka moja zaleta, z której bardzo się cieszę, ponieważ umiem wyłączyć, e, tą głowę mimo tej presji przez kibiców, e, przez media, której czytam, że był decydu-, mogę przywołać na przykład, e, temat z, z Walencji, z ostatniego wyścigu, decydującego wyścigu i w mediach dużo pisali, że decydujący wyścig, że o wszystko, mimo tego, że byłem drugi w kwalifikacji generalnej. No i to już takie budowało takie napięcie u mnie, ale udało mi się poradzić sobie z tym i podczas startu, tak jak do mety, e, byłem w tej pierwszej trójce, e, nie cisnąłem dużo, umiałem się wyciszyć i, i, i bardzo dobrze chyba poradziłem sobie z, z tą presją.
Co powiedziałbyś młodszemu Milanowi, który dopiero zaczynał przygodę z pitbike?
Teraz jakbym <laughs> spotkał młodszą wersję siebie, na pewno bym, e, ostrzegł się przed, e, wypadkami, które miałem i żebym, e, nie zapobiegł, e, no, z-, żeby zapobiec nim.
Czy masz jakieś hobby poza motorsportem, które cię relaksuje?
Teraz ciężko powiedzieć, ale, e, w tym roku ogólnie miałem mało czasu, ale rok temu, e, poza motorsportem, e, często jeździłem z kolegą na ryby, na, nad jezioro. Czasami, e, nawet byliśmy po trzy cztery dni, e, więc wędkami tak sobie relaksacyjnie i spokojnie łowiliśmy rybki.
E, jaki jest twój ulubiony film albo serial, który daje ci motywację?
Kurczę, czy daje mi motywację? Mm, ciężko powiedzieć, nie oglądałem dużo seriali, ale oglądałem taki jeden, który <laughs> zapadł mi w pamięci, to jest Wiedźmin, ale <laughs> czy on tam mo-, mnie w czymś motywuje? No, na pewno w tej walce i żeby się nie poddawać i żeby cały czas mieć tą nadzieję. No więc mogę powiedzieć, że Wiedźmin.
Jak wyobrażasz sobie siebie za dziesięć lat? Nadal na motocyklu, czy może w roli trenera?
Na pewno jakbym doszedł już do, o ile się uda dojść do tej, e, klasy Mistrzostw Świata, jeśli dojdę do tej klasy Mistrzostw Świata, to za dziesięć lat to, to raczej już bym mógł skończyć jeździć, i, bo to już jest taki wiek wysoki, i zacząć trenować, czy po prostu żyć swoim życiem i cieszyć się tym, co kiedyś było. A chyba, żeby mi się nie udało jeszcze dojść do tych Mistrzostw Świata, to bym cały czas próbował, żeby, żeby dojść do tego poziomu najwyższego.
Co chciałbyś przekazać młodszym fanom, którzy marzą o karierze w motorsporcie?
No na pewno Ciężka praca, e, sam mogę powiedzieć na swoim przykładzie i, i też e, dobrego taty, który fajnie motywuje, ponieważ mój tata e, bardzo mnie motywował. Czasami jak na przykład nie chciałem wyjść na trening, to on mówił, że jedziemy i, i dziennie cztery godziny spędzałem na motocyklu, żeby tylko trenować, żeby tylko się doszkalać. Także e, młodym fanom i, i ludziom, którzy chcą zacząć z motorsportem, e, na pewno ciężka praca i ta wytrwałość i, i walczyć do końca o to, żeby, żeby dojść do tych swoich sukcesów.
Gdybyś mógł wybrać jeden tor na świecie jako domowy, który by to był?
No nie mamy tutaj żadnych w Tomyślu torów, ani nic takiego, ale <laughs> mam taką pewną wyobraźnię, że gdybym mógł sobie wybrać jeden tor, który chciałbym, żeby był na przykład u mnie w domu i, i mógłbym być nazwany na, nie wiem, na nasze miasto czy na, na nasze imię, to by był to tor Katar, który jeszcze po ciemku tym bardziej dodaje tej, tej faj-, fajności, mogę powiedzieć.
Mhm. Gdyby twoje życie było filmem, jaki miałoby tytuł?
<laughs> Rywalizacja.
Co jest bardziej ekscytujące? Pierwszy start w nowej serii czy pierwsza wygrana?
E, Zdecydująco powiem, że pierwsza wygrana, ponieważ w pierwszym moim starcie w nowej serii, e, zaliczyłem wywrotkę, więc to nie był mój idealny, e, początek sezonu, idealny start sezonu, więc, e, pierwsza wygrana na torze w Aragonie dużo przyniosła mi, mi radości.
Dobra, w takim razie dziękuję bardzo za wywiad.
Dziękuję również.